Czy to już czas?
Mister Szef, no dzień dobry ogółem.
Czy to jest czas na naszą wygraną, czy mi się wydaje tylko?
Yy, wydaje ci się, bo to jest...
Wszystko jest możliwe.
Yy, bo to jest team, dawno
Jadę.
Jest teraz.
nie graliśmy. Tak.
Dobra, jestem, jestem Buda.
Zabrałem boosta gościowi, ja to wezmę.
Okej. Spokojnie, masz czas.
Głośniej, o, dobra. Lecimy.
To jest
Wypieprzyłem go. Nie zdążę,
Uwaga.
Nie dam rady.
kurde!
I'm sorry.
<clears throat>
Nie zdążyłem gościa wypieprzyć.
A niepotrzebnie leciałem.
Ja ogólnie już pierwszą piłkę źle zagrałem, bo nie pokapowałem się, w którą stronę mam jechać. Ale spoko, ludziska, dawno nie graliśmy, teraz aktualnie czekamy, aż Adaś ogarnie serwer od zera, więc mówię, a spróbujemy nagrać Rocketa, bo żeście pisali, że dawno Rocketa nie było i byście sobie obejrzeli.
Jedziesz Tanas.
Więc jeżeli się uda.
Lewo.
Dobra, lewo. O kurde.
On miał takie dziwne lagi, mogę wziąć. Dobra, goście tu stoi i mają.
Dobra. Na spokojnie, Bronek.
Stawiam ci boosta i zostawiam ci prostą. Normalnie.
A przypierdzieli.
Brawo.
Brawo.
Uwaga, będzie... O, jednak nie. Nie trafił. Kolejny, dobra. O Jezu.
Brawo. Ło, chłopie!
Brawo, pięknie.
Pięknie.
Aż wstałem prawie, nie jak w Bizonie.
Pięknie.
Nie, nie, nie myślałem, że to się uda, nie?
Ja też, ale fajnie mocno to nabiłeś. Fajnie, bo przed nim.
Pięknie, brawo.
Nice, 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 brawo.
Jadę.
No ten Rockecik, powiem wam, że ostatnie czasy dużo nie gramy, bo nie mamy na to czasu. To jest największy problem. Będę leciał w to. Nice, był pierwszy.
Tanas?
Moja.
Czekaj, Bronek. Albo ta nasisko, masz to tak.
Biorę.
Lepiej tak zagrać, bo...
Dobra, bierz. Bierz, bierz, dobrze, dobrze.
Teraz możesz jechać. No dobra.
Okej, to czekam.
Teraz nie jadę.
Każdy z tyłu. Każdy z tyłu. O!
Nice. Próbowałem zmylić, szkoda, że ci gościu rozwalił, a chyba zdążyłeś uderzyć.
A jeden.
Jadę tam, albo dojedź, jedź, jedź, Bronek.
Brawo. Myliłeś mnie ogólnie, nie?
Bo ja nie wiedziałem, co się dzieje tam.
Dobra. Może poszło do przodu.
Kurde! Ja strzaiłem dopiero, że ty dojedziesz do tej piły, ale później.
Ej, ej.
Dobra, nie jadę pod to. Cofam.
Ja jestem druga strona. Możesz próbować tak.
Dawaj.
Pięknie. Nie dam rady podać, musisz, jak chcesz, to w to jeżdżaj.
Kurde, chytnął to lekko. Nie wierzę.
Dobra, ważne, że dał Tanasowi taką piłę, że zdąży. Brawo. Dobrze, nie biłeś mordo przed siebie, bo on był.
O kurwa. Nie ogarnąłem.
Spokojnie. Zabrałem im boosta tu.
Chyba też wybiłem.
Ja!
O mój Jezu.
Czekaj.
Uważaj. A dobra, jednak nie wjeżdża gość.
Czekaj, czekaj, tak tylko podam.
Co robisz?
Sorry, że tak za mocno za plecy.
Spoko, nic.
Piękny strzał. Nice, ładnie żeśmy ich tu pocisnęli pod, pod brameczką Bożą.
No, byli, wiesz, zdezorientowani, sami nie wiedzieli, co się dzieje.
Można, jak najbardziej.
Ale fajnie, dawno w trójkę żeśmy sobie nie grali, brakowało mi tego mocno. Tego oporu Bożego.
Jedziesz, Włodek, jadę lewo, jadę lewo.
To prawda.
Ach, prawie.
Brawo!
Będzie wchodzić.
Nie zdążę.
Aj, szkoda.
Cofa mi... Jest, ja
Brawo!
Jest.
pierdzielę. Nie wiem, nie wiem ile miałem boosta, szkoda, że to nie pokażę. A, zero już, dobra, czyli musiałem idealnie zawrócić. Jej, wyszedł, dobra.
Wyszedł gościu.
Szybki mecz widzę pierwszy.
Róbmy to, brawo.
Pozdro, sześćset.
Szkoda, szkoda ogólnie, bo trzy jeden to nie było tak źle.
No, ogólnie mogli grać, nie?
Mogliby grać, bo to...
Mogli grać.
No takie sytuacyjne piły wykorzystaliśmy, ale spoko.
Lecimy dalej.
Fajnie by było, jakby bez cięcia nagrał. Nawet jeżeli przegramy, ale je jakoś sromotnie, to, to spoko. Więc na razie cięcia nie robimy.
Kurde, no ty, to jest trzy jeden dopiero, ile to było minut do końca jeszcze, nie wiem nawet.
No ten po... my tylko sobie zrypaliśmy pierwszą piłką. Ja zrypałem pierwszą piłką, to śmiało można powiedzieć, bo ja nie pojechałem na tą stronę, gdzie trzeba było. I już później to ustawienie całe nasze takie trochę lekko w gruzach, więc była dupa. A tak to gdyby nie to, to by było git. Południe powinno w miarę wyszukiwać.
Lecim.
Lecimy dur.
Team czy nie?
<laughs> Raczej tak, bo w trójkę ich równo dołącza, więc będzie
Tak?
Jo,
team, jo.
Może tak być.
team, jest team.
Zwycięzca turnieju, o proszę bardzo. Dobra, no to już będzie na pewno troszkę lepsze sprawdzenie się
Team piąty.
Jadę, jadę lewo, jadę lewo.
w tym meczyku.
Będzie opór na pewno.
Dobra, trzeba już się inaczej rolować, bo zostawiam środki i...
Padnie.
Kurde!
Ajajaj, czekaj, ja będę próbował jechać po boosta. Dobra, będę freestylować, panowie. Czekaj.
A co ty? Nie wie co zrobić. W razie gościu.
Pięknie.
Brawo!
Środek?
Powiedz! Aj, za mocno, ale fajna akcja.
Kurde.
Bardzo fajna akcja.
Szkoda.
Jestem tył.
Dobra, ma jestem.
Dobra, lecę w to.
Brawo.
Padnie.
Jestem w środek.
Sufit się odbije, a jednak nie, pod sufitka.
Nie, nie odbiłaś. Brawo, Tanas. Jestem Buda.
Ja, ja już wracam, możesz wyjechać.
Aj.
Lecę. Kurde, nabiłem na niego.
Mnie wywalił.
Co się dzieje?
Bierze ktoś?
Nie, nie mam boosta.
Nie.
Ja mu...
O kurde.
Ale podał mu. Bart.
Dobra, zrąbał.
Musicie lecieć, bo ja...
Czekaj, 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 czekaj. Boże, teraz w trójkę.
Teraz w trójkę, dobra.
Tak polecieliśmy. Dobra, dupa.
Musicie lecieć, no i poleciałem.
Zawali bramę.
Kurde! Jak ja długo zawracałem w tej bramce.
Mm.
Ale zrypaliśmy, nie?
Idealnie na środku.
Ale żeśmy zrypali, naprawdę.
Zjebaliśmy je.
No, bo każdy za długo czekał, a później każdy pojechał. Ja pierdzielę, jak mnie bokiem wyciągło po tym ręcznym.
Ja tam, ja tam zazwyczaj na bramce stoję, tak więc...
O, szkoda. Ajajaj.
Jadę lewo.
Pojechałem już, mam okazję mam.
Jestem druga. Dobra, brawo.
Uf, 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 czekałem co ten zrobi, kurde, tutaj dołem. Ale bramkarz zrypał ogólnie.
Odrobione.
Ja już się bałem, że będziesz podawał.
Nie. Jak zobaczyłem, że bramkarz już wyjechał, to spoko. Dobra, ważne, że szybko żeśmy odrobili, można powiedzieć, zaczynamy mecz od zera, teraz tylko trzy i pół minuty do wygranej, więc <laughs> luzik.
Hm.
Ale gościu ma
Lecimy.
Gościu ma tysiąc pingu.
ping, dobra, próbujmy, próbujmy teraz. Czekaj. Aj, minął mnie. Boże.
To zablokowana.
Ale mi żeś mi przydzwonił, nie?
Tylko tyle. O Jezu, przepraszam, że tak mocno.
Musimy dalej tysiąc pingów.
Ja pierwszy raz widzę, żeby, żeby
Bronek.
Wiesz?
taki stały ping był.
Może do tyłu, brawo. Kurde, to ogólnie nie miało być na bramę, to miało być mocno bite w ścianę.
Brama!
Boże.
Dobra, nice, brawo mordo. Wyszedł.
Dobra, gościa wyrzuciło.
Nie, wywaliło go.
Ale wywaliło, bo miał no, coś z netem niestety.
Braci połączenie.
Ale powiem, powiem wam tak, nieraz ciężko było nam grać, woleliśmy grać w trójkę niż w dwójkę, nie? Bo wtedy najczęściej jak jest coś w
No to prawda.
Jeden lewo.
dwójkę, to jest wszędzie. I tu nie trzeba się napalać.
Pytajcie.
O kurde.
Jeden z prawej.
Dobra. Brawo, Tanas, że ty pojechał.
To Bronek pojechał.
A.
Nie ma problemu jak coś.
O Boże, wrócę do bramki tym.
Kur...
Boże!
Dawaj, bierz!
Ryzyk!
Ja
Dobra.
Jak mnie zmyliło, nie?
wypchnąłem go na piłę.
No właśnie, i to jest ten ryzyk, kurde. To jednak chce się dokończyć tą akcję.
Uważaj!
Jest. Obrona, było, szło na bramę, nie?
Kurwa, wziął to.
Bierz busta Tanas? Dobra.
Tata.
Ale przyjebie.
O kurwa.
No nie wiedziałem, myślałem, że za mną jedzie gościu.
Dobra, mam to.
Dobra.
Dobra.
Dobra, git.
Tylko tyle, ja muszę po busta wrócić, bo całego wywaliłem.
Mieszanie.
Dobra, już pierwszy.
Moja.
Jest, zabrałem mu. Jest bez busta ten drugi. Będę wjeżdżał. O kur... Brawo.
O kurwa. To tam się stanęło.
Brawo, brawo, brawo. No i mówię, zobaczcie.
Nie ma.
Zobaczcie, jak jest trudno.
Zobaczcie, jak ciężko złamać.
Nie ma.
Ich dwójką.
Wjeżdżam.
Wykorzystać błędy.
Tylko że jak wróci. Teraz. Moja, moja.
Okej.
Pięknie, pięknie, pięknie to było.
Kurde, byłem.
Zabiorę im boosta. Bierzesz? Czy mam podać?
Moja? Jo.
Dobra. Staraj się w miarę teraz mówić, jak będziesz leciał, to będzie spoko. Dobra, lecę.
Brama jestem.
Lecę.
No i zobaczcie sami, jak, jak jest ciężko. On poda.
Aj, za mocno.
Nie ma, nie ma.
Sorry. Kurde, to była dobra akcja, żeby to wykorzystać.
Bardzo na bok. O kur...
No.
Ale zmylił. No, on to zro zrobił, w powietrzu walnął, nie?
Nie, nie wiem, co tam się stało, tak szczerze, nie?
Kurwa, o!
Jakbyś ty uderzył i on.
W powietrzu.
Tak to wyglądało.
Nie, ja nie uderzyłem, nie trafiłem, patrz.
Ale ładnie.
Ja nie trafiłem.
O, ale ładnie to trafili.
O.
Ja to chciałem do boku wybijać.
Kurwa.
Dobra, jadę.
Ja na drugą.
Mieszanie fest.
Ojej. Dobra, ale mam boosta. Dam rady chyba. Walłem go tylko.
Dobra, dałem radę.
Jezu, pukłem się z nim.
O nie! Brałbym to. Kurwa. O,
Ja wracałem do bramy. Bez boosta. Mm, nie.
Aj, szkoda.
To będzie ciężko. Ja muszę boosta wziąć.
o kurwa.
Nic nie zrobię, więc. Nie ma.
Ja pierdzielę.
Ja pierdolę.
No jest, jest was, no mówię, że z dwójką jest pięć razy gorzej.
Za, zapewnie się, zapewne, żeśmy się poczuli chyba.
Nie, po prostu zawsze jest tak, bo ludzie większy opór robią.
Dobra.
Zabiorę mu boosta. Za mocno.
Aj. Dobrze, do góry sobie. Dobra, ten dostał bombę. Nie!
Dobra.
Nie zdążyłem go
Dogrywka.
Fu.
wcześniej wyrzucić.
Ojej, ojej.
No to jest jeden, jeden nasz błąd, no i nie ma.
O Boże, ja myślałem, że on jedzie pode mnie. Ach! Nie było z czego już.
Nie leci na bramę.
Aj, nie udało się.
Uważaj, bo on jedzie. Dobra, uderzył to. Brawo.
Nie mam boosta, muszę jechać po boosta.
Brawo moje. Wiesz. Brawo. We dwójkę jedziecie?
Kur... Nie zdążyłem.
Nie wiem, co robić.
Dałem się uda. Ja wracam.
Brawo, ale huknie, ale huknie. Brawo. To jest, jest, jest masakra, nie? Weź to? Dobra. Kurde, muszę jechać po busa jednak za, za mało na tą akcję.
Jest.
Dobra, spróbujmy teraz. Czekaj. Mm-mm.
Moja.
Bezpośrednie strzały mu nie robią nic.
Uważaj plecy.
Ja widziałem.
Sorry.
Teraz. Bronek. A, dawaj.
Brawo, brawo.
Jest.
O Jezu, męczarnia ludziska, nie?
U.
Ale ja to, to, to wam powiedziałem, jak, jak ten gościu wyszedł, że to nie jest takie powiedziane.
Uh.
Jest czasami tak, że faktycznie widać tę różnicę, ale jak ktoś ze sobą potrafi grać. Nieraz było tak, że graliśmy na przykład z Tanasem albo z Bronkiem trójki i z jakimś randomem i nas strasznie wkurzał. Coś tam sobie napisaliśmy i gościu potrafił wyjść w połowie meczu, a my zostawaliśmy do końca. Nieraz było tak, że my jeszcze więcej bramek strzeliliśmy niż z tym gościem, jak się nie potrafiliśmy dogadać. Więc mówię, to jest takie tylko jeszcze też bardzo mylne, nie? Jeśli chodzi, że o, jest ich dwóch na trzech, ale to tak nie wygląda. No, wymęczyliśmy, ale całe szczęście się udało. Czyżby oni jeszcze raz? Nie. O, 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 dobra.
Jak kto inny. Kurwa. Ten champion. Uhuhu. Będzie ciekawie. Dobra, nie jest ciekawie. Dobra, jest ciekawie.
Nie trafiłem też, bo chłopie nie wiedziałem co zrobić, nie?
<laughs> Dobra, dobra, jest ciekawie.
Nie wiedziałem co zrobić.
Ja.
Weźmie busty.
Pusty.
Jest.
Pięknie, jeszcze chyba na pustaka, nie?
Nie, co to jest?
Ajajaj.
Ajajaj.
Weźmie to, kurde mać.
Uważaj.
O kurde, to on był, ja myślałem, że to ty Tanas wyjechałeś.
Co ty?
Okej.
Możesz podać.
Brawo. Dobrze, mu, mu takie rzeczy, czy jesteś przygotowany właśnie na taką piłę, czy nie.
Aj, mi obróciło, kurwa. O.
Wtedy ciężko gra. Brawo.
Dzięki, kurde. To za menda jedna.
Ja nie mogę już bronić.
Brawo, tam. Dobra.
Brawo.
Ja. Ja muszę po boosta, ja muszę po boosta.
Nie wybiję tego, bo nie ma boosta.
To Bronek.
Moja?
O Jezus!
Dobra, jednak to.
Przepraszam, przepraszam.
<laughs> Boosta potrzebuję.
Dobra, wy, wypchnijmy trochę, odpocznijmy od tej piły. Dobra, zrypałem. Brawo, Bronek. Nie mam boosta też. Kurde, coś nie mogę, nie... Przez to, że ostatnio nie graliśmy, ten boost tak zużywam mocno, że to jest nie powiem.
No. Uwaga.
Brawo, Bron.
Brawo. Ale ich tu przyblokowałem teraz.
Dobra, weź ta nas.
Czekaj, czekaj, bo ten jeszcze leci.
Kurde, dobra, nie widziałem, że ten gościu leci. O Jezus.
Ja pier...
Matko boska!
I słupek. O Jezus.
Kompradzio!
Bierz, bierz.
Nie, boosta już nie. Chyba jest.
Kurde, na razie się bronimy festę. Będzie w dół szła. A jednak nie.
O ty.
Aj! Zmylił mnie jego nick, że on tu wjechał. Kurde.
Brawo, Tanas.
Ja jestem u nich pod bramą.
Ja pier... Chciałem go blokować, bo myślałem, że trafi.
Walnął mi. Nie. Brawo. Ale jest męczarnia. Dobra.
Ale idealnie spadłeś.
Ja mam boosta, więc nie zagram ci to nic, niestety.
Dobra, na spokojnie.
Szkoda, ja pierdzielę, taką piłę sobie wrzuciłem piękną. Oj!
Szkoda, tam miałeś pod bandą busta.
Wiem, ale bałem się, że później nie dogonię, bo ten gościu tam stał.
Jezus.
Lecę. Walnął.
Ale ciężki mecz.
Bardzo ciężki. Jest opór. Ach.
Dobra.
Miałem boosta, muszę cofnąć.
Nie wiem, jakiś dziwny strzał w ogóle. Ucha.
Brawo.
Jadę w to.
Dawaj, dawaj, na spokojnie.
Kurde.
Tanas bierzesz?
Jo.
Masz czas.
Brawo.
Ładna pija, szkoda, że nie miałem boosta.
Dawaj.
Mm-mm. Ja pierdzielę. I bronią, i atakują ładnie.
Bo leci.
Dobra, trochę go walnąłem.
Brawo, Tanas, dobrze wyjechałeś.
Nie, tylko tyle, bo nie mam boosta, pany.
Brawo.
Tak dobrze.
O Boże, nie dociągnę tego. Dobra, wjechał mi na łeb tylko. O Boże, masz na nas.
Brawo, dobra wymiana.
Boże!
Boże, byśmy się... Jo!
Kurwa. O. Dawaj, dawaj tam pod niego.
Masz czas, masz czas, masz czas. Brawo. O nie! Za ten próg zwalniający był. Boost ten ostatni potrzebuję. O dobra, nie potrzebuję jednak.
O kurwa, ale petardę zrobili.
Uwaga, bo torpedisko poszło.
Oj, dobra. Niepotrzebne.
Bugowali jak sto pięćdziesiąt. Boże?
Ojajaj! Żeby się chłopaki sami zmylili też. Lecę. E, e. Gorzej. Dobrze, dobrze, ważne, że nie ma jakiegoś takiego, wiesz, wybicia w naszą stronę mocnego.
Właśnie jest.
Dobra. Jestem Buda, może jechać na nas.
Dobra, no spokojnie. Podałem, nikogo nie ma.
Dobra, jedź Bronek.
Jadę.
Jaki ciężki mecz, ludzie, nie?
Mm. Jest!
Jest!
Boże.
Jest!
Woo! Szkoda, że po
Boże!
O Boże, sześć sekund.
błędzie, ale wielkie G G, nie? Wielkie G G. Bo ja pierdzielę, mecz do jednej bramki w życiu nie powiedział, że to się tak ułoży.
To jest taki błąd, bramka.
Ale ty, my cały mecz nie napieraliśmy, oni napierali. Tu był lekki napór i się udało. Czy jeszcze jed-, mamy czas na jeszcze jeden, czy nie?
Jo!
Nie, naprawdę chłopaki tam ładnie co za gra trzeba napisać. Bo nie jeździli, nie rozwalali, był dobry meczyk i takie meczyki na pewno lubimy.